Fajny sposób na czyszczenie piasty przy naprawie hamulców i innych rzeczy, głównie przy naprawie hamulców, dlatego żeby nowe tarcze, jak zakładamy, żeby nie miały bicia, żeby dobrze przylegały i tak dalej, i tak dalej. Często jest tak, że wiadomo, możemy sobie użyć szczotki, jakiegoś tam papieru ściernego, ale problem robi się, kiedy mamy takie szpilki. Można oczywiście coś sobie jeszcze innego wykombinować, można te szpilki sobie wyjąć, ale jest to sporo roboty. I co można zrobić? Można użyć takiej, takiego pistoletu do piaskowania, to jest taka jakby przenośna piaskarka. Wsypujemy sobie wiaderko do, yy, znaczy do wiaderka, do wiaderka wsypujemy sobie piasku. Yy, można zmieszać gradację. Yy, za gruby nieraz nie wszędzie nie podejdzie, a znowu za drobny może nie poradzić sobie z jakąś grubszą rdzą, więc ja nieraz mieszam gradację tych piasków i żeby nie waliło po oczach, robimy sobie taką osłonę z kartonu, tak już żeby pójść takim łatwym, tanim, budżetowym, prostym sposobem, bo karton każdy jakiś tam znajdzie jakąś osłonę. I przez ten karton po prostu wkładamy pistolet, żeby nie dostawać tym piaskiem po, po facjacie. I sobie tą tarczę co raz obracamy i piaskujemy. Generalnie jest to robota, wiadomo, z bałaganem, bo mamy kupę wszędzie piasku. Ja już tu trochę powydmuchiwałem do, do kanału, ale tak czy inaczej, gdy robimy hamulce, czyścimy tą rdzę, robimy te zawieszenia, samochody wjeżdżają z błotem i tak dalej, to i tak tego piachu się nosi i tak trzeba to później pozamiatać. Także może trochę więcej później jest zamiatania. Yy, oczywiście ten piasek ja sobie akurat mam wygodnie do kanału, później zmiatam. Yy, a w kanale nieraz tam jakieś resztki tego oleju i tak dalej, to ten piasek, można powiedzieć, też oczyszcza z tych, z tych jakichś tam płynów i tak dalej podłoże i później to wszystko sobie wy, wymiatam z kanału. Także taki fajny sposób, jak nie ma właśnie tu podejścia między tymi szpilkami. Nieraz tak robiłem, jak, no oczywiście jak mam super posprzątane w garażu, to kombinuję inaczej, ale naprawdę ten sposób się sprawdza i zobaczcie, ta piasta jest tak już w miarę przyzwoicie oczyszczona, już nadaje się do montażu, także można tak sobie takim sposobem poradzić.